Nawet nie chcę się za to zabierać. Wolałbym nie ujawniać ich dalej, wolałbym nie zajmować się nimi, wolałbym się skupić na pozytywnych sprawach. Natomiast, tak mówiąc już zupełnie na serio, no nieoczekiwanie zgłasza się wiele osób pokrzywdzonych przez Piotra K., które zakupiły fałszywe leki, które były świadkiem prezentowania fałszywych lekarzy w białych kitlach. No, ja się nie spodziewałem, że to jest tak wielka skala oszustw, na jakie ten człowiek się zdecydował. Zresztą ja w ogóle nie mogę zrozumieć, jak taki oszust w ogóle ma odwagę, żeby, z, żeby atakować mnie z otwartą przyłbicą. No to musi być kompletny debil jakiś. Po pierwsze wątpiąc w moją skuteczność, po drugie mając tyle na sumieniu, ile on ma. To jest niebywałe. No więc teraz będę wywierać presję na Prokuraturę Krajową, Wydział Zagraniczny, żeby natychmiast aresztować Piotra Króla w świetle tych dowodów, jakie mam. Jeśli tego nie zrobią, powołam się na stosowny artykuł Konstytucji, gdzie obywatele, jeśli organy prawne nie spełniają ich oczekiwań, obywatele mają nie tylko prawo do obywatelskiego zatrzymania, ale mają prawo do uwięzienia obywatelskiego, jeżeli prokurator, prokuratura rezygnuje z mm, złapania przestępcy. No to dobrze, to my weźmiemy, mam już taką grupę ochotników, nawiasem mówiąc ze Śląska, żeby było <laughs> ciekawiej, więc oni chętnie na Mazury pojadą, żeby trochę przy okazji odpocząć, zrelaksować się i bardzo chętnie, jeśli będzie nie działać prokuratura, no to dobrze, to my w ramach konstytucji i w ramach obywatelskiego prawa zajmiemy się panem Królem. Myślę, że dla niego byłoby lepiej, gdyby go jednak prokuratura aresztowała po tych wszystkich danych, jakie mam. No wiem też nieformalnie, mam taki przeciek delikatny, że planuję uciec za granicę. Także mam taką nadzieję, że to wszystko się wydarzy, zanim Piotr K. ucieknie. Bo to, to już nie chodzi o mnie, to już nie chodzi o nas, kochani. Tu chodzi o setki, jeżeli nie tysiące oszukanych ludzi w ramach działania firmy niemieckiej L R, która w Niemczech, nawiasem mówiąc, nie działa. Działa w Azerbejdżanie, Uzbekistanie, Armenii, Albanii, w, na Ukrainie i w Polsce. Taki rynek sobie znaleźli na swoje fałszywe produkty. Coś niesamowitego po prostu.
Adam. Tak, jeszcze, jeszcze Rafał, tak?
Znaczy ja chciałem tylko dodać, że niedawno była głośna sprawa właśnie takiego człowieka w internecie, który udawał, że jest lekarzem, podszywał się, tam też takie, dawał różne takie porady, jakieś pseudolekarskie, no i, i on tam już jego aresztowano, to, to, to łatwo będzie ich zaatakować w ten sposób, że on podszywa się pod lekarza.
Tak. Tak, dokładnie.
Rozumiem, że nie sam król, tylko jakiegoś ma tam doktora.
Tak,